Takiej imprezy nie było na świecie. Nie mówię tylko o Polsce, naprawdę takiej imprezy nie było na świecie. Ta impreza się dopiero rozwija. To jest trzecia edycja. Ona była promowana od początku jako rycerskie Mistrzostwa Świata, ale tak naprawdę po raz pierwszy u nas właśnie w Polsce, właśnie w Warszawie, na Fortach Bema, w dzielnicy Bemowo, odbędą się faktyczne Mistrzostwa Świata. Mamy piętnaście krajów, które biorą udział w tej imprezie. Mamy po pięćdziesięciu zawodników z każdego kraju. Oni walczą o tytuł Mistrza Świata. Do tej pory niepokonana jest Rosja, ale w tym roku ma naprawdę bardzo silną konkurencję.
Przywitali się przecudnie i zrobili miejsce zbliżającej się reprezentacji Polski. Proszę Państwa, wyłonioną w, reprezenta- w eliminacjach drużynę prowadzi Hubert Filipiak.
Раньше мы это практиковали, но на всех фестивалях мира это было как внезачетная такая, скрытая от зрителей часть программы, но ради которой мы в большинстве этим занимались. А мы решили показать зрителям то, ради чего мы этим занимаемся, в надежде, что то, что нравится нам, понравится и зрителям.
Szanse i atakują, bo przecież o to, o to tu chodzi.
Клубы, в различных городах, городах есть клубы, это такие боевые братства, официальные, полуофициальные, большие, маленькие, которые занимаются тем, что воспитывают бойцов, которые любят плечо к плечу ездить на мероприятия, воевать и доказывать, кто есть более сильный.
Ну, пятьдесят на пятьдесят, или первое, или второе. Вот. Второе место, в общем, у нас довольно сильная сборная. Конечно, поляки тоже очень готовились, э, они проводили много тренировок, но просто э, поляки э, меньше м, воевали массами, большими группами. Они м, маленькие, по пять только. Вот. А у нас больше опыта в массовых, поэтому, ну, и я сам тоже в массовом бое буду участвовать.
Z Rosją niekoniecznie musimy wygrać, oni dominowali zawsze, mają dużo więcej ludzi w Rosji, którzy e, przyjeżdżają na turnieje i spokojnie mogą rozgrywać te turnieje dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden, także mają doświadczenie w tych walkach dużo większe niż my. My mamy w Polsce na tyle mało osób, że samych takich turniejów dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden nie możemy rozgrywać, bo mamy za mało osób. Żeby rozegrać turniej, to musi być trzy, cztery, pięć drużyn, tak? No to już się robi sto dwadzieścia ileś osób, a nas wszystkich jest sto pięćdziesiąt, powiedzmy sobie. Była bardzo poważna selekcja. Mieliśmy sześć turniejów eliminacyjnych, które były co miesiąc przez całą zimę rozgrywane w sześciu różnych miastach Polski, żeby objąć właśnie cały kraj, żeby nikt nie mówił, że wszędzie ma daleko, tylko właśnie tak to rozplanowaliśmy, żeby były rozsiane po całej Polsce. Żeby dostać się do kadry, trzeba było być co najmniej na trzech i oczywiście dobrze się pokazać. I ja jako selekcjoner przy okazji też prowadziłem tę obserwację, jakieś tam sobie uwagi zapisywałem o każdym zawodniku. I po takim półrocznym cyklu naprawdę bardzo intensywnym, jeżeli właśnie mieliśmy co miesiąc te, ten turniej na takim poziomie, gdzie każdy chciał się pokazać jak najlepiej, bo każdy chciał się dostać do kadry, więc przyjeżdżali ludzie i większość, ogromna większość zaliczyła po cztery pięć turniejów tych eliminacyjnych, więc było z czego wybierać i to naprawdę nie są ludzie przypadkowi, tylko najlepsi z najlepszych.
No, jest to, przypuszczam, że podobne do wielu innych rzeczy, tylko wkłada się w to dużo pracy, dużo wysiłku, ale to daje dużo radości. Tworzą postać z konkretnego, z, z konkretnego przedziału czasowego, czyli tak jakby e, wszystkie przedmioty, wyposażenie, e, odzież z okresu życia mniej więcej jednej osoby. To jest koniec czternastego, początka, początek piętnastego wieku.
Oczywiście nie wszyscy zawodnicy biorący udział w Bitwie Narodów e, są wyposażeni w bardzo poprawny historycznie sprzęt. Jest to związane z tym, że startuje masa nowych krajów, które debiutują i jest to w nich w miarę młoda zabawa, że tak powiem, tak więc nie zdążyli się przygotować. Natomiast zawodnicy z krajów, które już, w których jest dłuższa historia rekonstrukcji, mają już całkiem poprawnie zrekonstruowane zbroje, które wizualnie bardzo przypominają te historyczne. Oczywiście są pewne kompromisy, na przykład e, sportowe suspensory chroniące genitalia i tym podobne, e, ukłony w stronę bezpieczeństwa.
На первой дистанции вызывается Уколов Сергей и Швидко вперед.
W zasadzie urazy, tak jak przy, nie wiem, piłce nożnej, koszykówce, przy każdym sporcie. Można powiedzieć, że no, uraz raz na dwa trzy lata, czy w zasadzie standard, jeśli chodzi o jakiekolwiek kontaktowe dyscypliny.
Ну, разные есть э, по сложности доспехи. Э, Самые простые — это четырнадцатый век, э, Европа. Э, Полный комплект э, можно сделать за месяц, может, больше немножко. Вот, то есть от шлема и до ног латных. Вот. А э, сложные комплекты, например, э, шестнадцатый век, э, Европа, там очень много э, украшений, и поэтому их можно делать несколько лет. Один доспех.
Stanąć trzeba, a to on odpowiada. Ostro. Przed wami Dariusz Ostaszewski, chwała polskiego rycerstwa i moja jedyna... Pochylone i... Wow! Mocne uderzenie! Zachwiał się jeden i drugi, z jednej, z drugiej strony uderzenie za trzy punkty.
Well, I, I, I make my own armor.
Drodzy Państwo, patrzcie.
So I, I made a lot of the armor that's on the team right now. Well, uh, we when we make it, we don't make uh, one piece at a time. We make like ten breastplates and then ten sets of legs. So uh, since November, we've made about eleven full suits of armor since November.
Attenzione, Ulisse Provolo, numero uno.
We yeah, in the east of Europe, Europa use uh, different armor. We have uh, we have thirty-five, forty kilograms, uh, and other my opponents have uh, like twenty, twenty kilograms in armor, armatura, armor, and so it's uh, a dif big difference.
Jestem serwismenem, zajmuję się utrzymaniem sprzętu w stanie używalności i wykonywaniem jakichś napraw po prostu między walkami. W momencie, kiedy coś się niszczy, odpada, no jest to naturalne, związane z tym sportem, dlatego właśnie no, w związku z kontuzją, którą odniosłem, nie mogę brać czynnie udziału w Bitwie Narodów, natomiast zajmuję się właśnie tym. Rozwią- rozwinął się cały przemysł związany z tą zabawą, w związku z tym, że jest to co, coraz popularniejsze hobby, to pojawiło się wielu producentów, którzy zawodowo zajmują się produkcją uzbrojenia ochronnego, zaczepnego, przedmiotów codziennego użytku. Jest to w zasadzie tylko kwestia zgromadzenia odpowiedniej wiedzy oraz pieniędzy.
Uh, I like the, uh, the combat, I like the strategies, and uh, I like the camaraderie uh, that we have with the other nations. I enjoy this. My, uh, I have a wife, and she loves this, and you know, my mother is happy, and uh, everybody likes this.
Proszę Państwa, za chwilę Bitwa Narodów. Wszyscy na wszystkich. I prosimy o doki.
Стараемся работать над внешним видом и над физической подготовкой бойцов, чтобы бойцы были безопаснее, интереснее, быстрее, ярче, качественнее. Я уверен, что при правильной организации это гораздо более зрелищно, чем футбол и очень многие другие виды спорта.